W ofercie Cenzinu oprócz sprzętu stricte przeznaczonego dla służb i wojska mamy również sprzęt, który może być zakupiony przez cywili na odpowiednie dokumenty, między innymi karabinek Diamondback, który jest nowością w naszej ofercie, karabinek na 5,56 systemu AR-15, DI, czyli Direct Impingement, karabinek na 223 i na 5,56, multikalibrowy, czyli nie będzie z nim problemu nawet przy amunicji cywilnej i wojskowej. Oprócz tego prowadzimy również sprzedaż strzelb Mossberga, jak również bardzo popularnego karabinka Mossberga o nazwie MMR. Jesteśmy również dostawcą amunicji, amunicji specjalnej, dostępnej tylko dla wojska i służb. Mamy również w ofercie amunicję myśliwską i amunicję, którą można zakupić na pozwolenie sportowe. Jak również jesteśmy przedstawicielem bardzo fajnej firmy, jeśli chodzi o czyszczenie, czyli Szletek. My również mamy paski, czapki, wszystkie inne fajne akcesoria. Firmę Black Hawk, która ma w swojej ofercie ciuchy, kabury. Simunition oczywiście legenda, jeśli chodzi o trening Force on Force. Bardzo dobra firma produkująca amunicję służącą głównie do treningu zarówno 5,56, jak i 9 mm, konwersje różnego rodzaju. Dostępna oczywiście przy posiadaniu odpowiednich dokumentów.